Pięć mitów na temat Linuxa, w które z jakiegoś powodu ludzie wierzą. Numer 1, gadanie, że jest zupełnie inny niż Windows. I ja zawsze zadaję pytanie, co takiego jest tak innego niż w Windowsie, bo szczerze mówiąc, niektóre środowiska graficzne na Linuxie, jak na przykład KDE Plasma, są bardziej podobne do Windowsa 10 niż Windows 11 jest podobny do Windowsa 10, więc czemu przechodzicie na Windowsa 11, skoro tak bardzo różni się od poprzedniego? Mit drugi: nie ma sterowników. Słuchajcie, po pierwsze, osobiście nie miałem problemów ze sterownikami, ale słyszałem, że na Nvidii czasami bywają problemy, z tym, że one bywają przy jakichś bardziej gołych dystrybucjach niedostosowanych, a raczej jeżeli ktoś przechodzi na Linuxa, to bierze takie dystrybucje, gdzie te sterowniki Nvidii są już preinstalowane. Nawet znajdowałem na Linuxa sterowniki, których nie ma na Windowsa ani na Maca we współczesnych wersjach i tylko na Linuxie pewien stary sprzęt mi działał, na przykład mój tablet graficzny. Mit numer 3. Nie działają gry. I słuchajcie, to będzie mocny statement, ale na Linuxie działa więcej gier niż na Windowsie. Już tłumaczę, o co chodzi. Po pierwsze, praktycznie każda standardowa, singleplayerowa gra działa. Przecież sam Steam Deck, gdzie odpalacie bardzo dużo gier, działa na Linuxie. Po drugie, faktycznie nie działają gry z kernel level anti-cheatem. Nie wiem, na przykład Fortnite, League of Legends, ale wydaje mi się, że to jest nawet plus, a nie minus. I po trzecie, Linux dużo lepiej radzi sobie z grami retro, które jeżeli chcielibyście ograć na Windowsie, musielibyście instalować jakiegoś Windowsa XP albo wirtualne maszyny, bo na nowych Windowsach one nie działają, to na Linuxie po prostu ustawiacie parę kliknięć w Wine, jak jesteście kumaci, i odpalacie gry z 2005, z 2000 i z 2025 dokładnie tak samo. Punkt czwarty, to jest chyba mój ulubiony. Ciężko instaluje się programy, bo w Linuxie jakoś inaczej te programy nie działają. Słuchajcie, każda taka cywilizowana dystrybucja ma coś takiego jak repozytorium, menadżer oprogramowania i to nie jest tak jak na Windowsie, że musisz wpisać sobie na przykład w Google Discord, wejść na stronę Discorda, kliknąć pobierz, potem pobrać instalkę, kliknąć zainstaluj, przeklikać się, że dysk C, program file, zainstaluj i włączyć. Nie, na Linuxie macie po prostu menadżer oprogramowania. Wchodzicie, klikacie instaluj, dokładnie tak jak w jakimś App Store na telefon, z tym, że wszystko jest darmowe. Klikacie i działa. No i przechodzimy płynnie do punktu piątego, bo z tymi programami łączy się to, że ludzie myślą, że żeby ogarniać Linuxa, to trzeba klikać w ten słynny terminal, to co mam tu odpalone. Tak, terminal jest symbolem Linuxa, ale wiecie dlaczego? Nie dlatego, że musisz w niego klikać, tylko że możesz w niego klikać. Na Windowsie też, kiedy chcesz zrobić coś bardziej zaawansowanego, to musisz klikać w command line, tylko że command line jest do dupy. Natomiast na Linuxie też nie musisz tego używać, bo wszystko zrobisz dokładnie tak samo jak na Windowsie, ale kiedy chcesz zrobić coś bardziej zaawansowanego, to ten terminal masz i fajnie się go nauczyć i możesz w niego klikać, bo jest to mega wygodne. Nie musisz, naprawdę, to nie jest tak, że ja tutaj jakoś bardzo zachęcam, ale dla jakichś autystyków jak ja jest to super zabawa, która nie jest obowiązkowa. Także przechodźcie na Linuxa, bo szanujmy się.